Witam wszystkich. Nazywam się Tomasz Jankowski i chciałbym przedstawić Państwu mój nowy program CADiaDXF-Teren. Aplikacja została stworzona do generowania map punktów geodezyjnych w formacie D X F. Taką mapę można stworzyć na podstawie pomiarów G N S S, które wykonuje geodeta. Wyniki z tych pomiarów w formacie plików tekstowych można wczytać do mojego programu i wygenerować z nich mapę punktów geodezyjnych. Niniejszy program został stworzony głównie do ułatwienia generowania modelu terenu w programie ArCADia Architektura. Program ArCADia Architektura jest jednym z modułów należących do systemu ArCADia BIM stworzonego przez firmę ArCADiaSoft Chudzik Spółka Jawna. Zapraszam do obejrzenia mojej prezentacji. Uruchamiam program. Pokazało się okno informacyjne na temat mojego programu. Możemy go wyłączyć. Pokazało się właściwe okno programu. Przechodzimy teraz do katalogu z danymi. Jest to plik tekstowy z rozszerzeniem T X T. Widać, znajduje się tutaj sporo wierszy. Można rozróżnić w tych wierszach kolumny. Znakiem rozdzielającym kolumny jest spacja. Należy o tym pamiętać, aby te spacje były wszędzie jako punkt rozdzielający. I dla mojego programu jest istotne, aby w pierwszej kolumnie, pierwsza kolumna zawsze była kolumną informacyjną, tekstową, opisową dany punkt geodezyjny. Druga kolumna jest to współrzędna X punktu geodezyjnego. Trzecia kolumna współrzędna Y punktu geodezyjnego. Czwarta kolumna współrzędna Z, rzędna terenu. Należy zwrócić uwagę, aby w pierwszej kolumnie opisowej w opisie nie było żadnych spacji bądź innego znaku rozdzielającego. W tym wypadku znakiem rozdzielającym jest spacja, więc opis nie powinien mieć żadnej spacji. Przechodzimy do programu. Wczytujemy plik T X T, wybieramy znak rozdzielający kolumny, szukamy pliku, wybieramy plik z danymi. Dane zostały wczytane bez żadnych problemów.
Jeżeli te dane możemy sobie edytować, dodawać dodatkowe punkty geodezyjne, kasować niepotrzebne punkty geodezyjne, zmieniać poszczególne punkty geodezyjne. Na przykład w tym wypadku chcę zmienić nazwę tego punktu geodezyjnego na inny. Więc przekazuję tutaj do tych pól, zmieniam nazwę i zamieniam wiersz w danych wejściowych. Widać, została zmieniona nazwa, nic poza tym. Przechodzimy teraz do punktu, do pola dane wejściowe do programu C A D. Należy pamiętać, że układ współrzędnych C A D jest odmienny niż układ współrzędnych geodezyjnych, to znaczy oś X w programie C A D jest osią Y w układzie geodezyjnym układzie współrzędnych i oś Y w programie C A D jest osią X w geodezyjnym układzie współrzędnych. Należy dokładnie spytać o to geodetę, czy, czy te współrzędne są geodezyjne czy kadowskie, bo jeżeli są geodezyjne, to możemy podmienić te, te wartości, zamienić kolumny, czyli yy, przesunąć oś X na oś Y i odwrotnie. Wysokość na osi Z. Jest to opcja, jeżeli jej nie włączymy, to program wygeneruje nam mapę punktów geodezyjnych w formacie dwa D, czyli dokładnie punkty będą wstawione w osi X, w osi Y, a wysokość rzędna terenu będzie, będzie generowana w osi Z w wysokości zero, zero, czyli powstanie płaski, płaski rysunek z punktami, mapą punktów geodezyjnych. Jeżeli zaznaczymy tą wartość, tę, tą opcję, to program wygeneruje nam mapę punktów geodezyjnych w, w trzy D, czyli w tych punktach X, Y wartość punktu geodezyjny, punkt geodezyjny zostanie wygenerowany na tej wysokości Z, w osi Z, co, co tutaj jest podana. Dodaj do rysunku znacznik. Jest to opcja, jeżeli będzie ona zaznaczona, to do każdego punktu geodezyjnego będzie wstawiany jeszcze opis. Tak jak to ma w tym znaczenie w tym przypadku, że punkt pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt trzy będzie opisany, że to jest punkt pięćdziesiąt dwa z włas A.
Pokaż ścieżkę. Pokaż ścieżkę jest to funkcjonalność, która pozwoli nam szybciej zlokalizować te punkty geodezyjne w przestrzeni w rysunku C A D. Ponieważ jak tutaj są duże odległości od punktu zero zero, będzie ciężko nam zlokalizować te punkty geodezyjne. Dlatego program wygeneruje linię od punktu zero zero do pierwszego punktu, od pierwszego punktu do drugiego i tak dalej, co nam ułatwi lokalizację tych punktów geodezyjnych. Generuj, generuję plik D X F z mapą punktów. Plik został wygenerowany. Tutaj te pola to są pola do przesuwania mapy punktów względem punktu, względem punktu zero zero w programie C A D. Możemy przesunąć te, te, te punkty geodezyjne tak, aby były jak najbliżej punktu zero zero, aby nam ułatwić lokalizację tych punktów w rysunku w przestrzeni dwa D, w przestrzeni układu współrzędnych programu C A D. I na przykład, aby wygenerować tą samą mapę, tylko leżącą jak najbliżej punktu zero zero w programie C A D, wystarczy przesunąć wszystkie punkty o zadaną odległość. W tym wypadku nie musimy stosować opcji pokaż ścieżkę, ponieważ łatwiej nam będzie ją zlokaliz- łatwiej będzie nam zlokalizować te punkty geodezyjne w rysunku. Zapisuję teraz, generuję nową, now, nowy plik D X F. Przechodzę teraz do programu. Te pliki możemy sobie wczytać jako normalne pliki D X F, albo jak ja teraz zrobię, aby wygenerować model terenu w programie ArCADia Architektura, wstawię je jako bloki. Pierwsza mapa jest na oryginalnych współrzędnych bez przesuwania mapy. I teraz tak, te dane to są, te współrzędne podawane są w metrach, więc należy pamiętać, że ArCADia Architektura, jeżeli tak Państwo ustawiliście sobie, Też rysuję, w, załóżmy w centymetrach, więc ja to sobie skaluję razy sto ten, ten blok i wstawiam w punkt zero zero i rozbijam ten blok przy wstawieniu. Jak widać, pokazała się ścieżka. Szukamy reszty punktów. Zlokalizowaliśmy, lokalizujemy punkty geodezyjne. Teraz możemy sobie ścieżkę, jeżeli jest nam już niepotrzebna, wyłączyć. Generujemy sobie model terenu w programie ArCADia Architektura. Model terenu został wygenerowany. Ja sobie zmienię odległości między poziomicami, żeby to ładniej wyglądało. I model został wygenerowany. Należy pamiętać, że aby model terenu był jak najbardziej realistyczny, to potrzebujemy dużo więcej, jak największej ilości punktów geodezyjnych, współrzędnych punktów geodezyjnych. Jeżeli nam nasze punkty już są niepotrzebne, możemy je wyłączyć i dalej obrabiać, pracować na tej, na tym modelu. Teraz pokażę Państwu, jak wygenerować model terenu przesunięty jak najbliżej punktu zero zero, czyli też wstawiamy D X F-a jako blok, który później zostanie rozbity. Skalujemy jeden do stu, znaczy skalujemy razy sto, wstawiamy do punktu zero zero i każemy rozbić blok na rysunek przy wstawianiu. Ścieżki już nie ma. Widać, że wiemy, gdzie się znajdują te bloki. Od razu łatwo można, te punkty geodezyjne łatwo można je zlokalizować. Czyli postępujemy jak poprzednio. Wstawiamy, konwertujemy punkty geodezyjne na punkty wysokościowe. Program wygenerował nam model. Robimy to samo, co poprzednio. Jak Państwo zauważyliście, mamy ten sam model terenu, co w poprzednim pliku. Dziękuję za uwagę.